Powitajcie moi drodzy, z tej strony Wojtek, to jest już trzeci odcinek z gry pod tytułem Kingdom Classics. I w dzisiejszym odcinku nie wiem, co będę robił, pewnie będę się dalej rozbudowywał, tak jak to zrobiłem w pierwszym i drugim. Ale mniejsza o to. W tym momencie już, jak widzicie, nasze królestwo jest coraz większe, mamy również ogrom pieniędzy. Jak widzicie, katapulta działa doskonale. Wręcz wspaniale. No i super. Teraz już kolejna nocka za nami. Już dzień dziewiąty. Mamy ogrom pieniędzy. I się, czas się roz, rozbudować. I teraz już taka przepotężna rozbudowa będzie. Oczywiście nie w trybie ekspresowym, bo w trybie ekspresowym będzie wtedy mnóstwo luk w obronie i dosyć dużo błędów, na którym będę no cierpiał, cierpieli będą wszyscy mieszkańcy tej mojej wioski. A tego nie chcę. Okay, dwóch ludzi zwerbuję. Potrzebuję tak, jednego łucznika i jednego budowlańca. Nie, i teraz jednego budowlańca, bo ja potrzebuję trochę więcej tych budowlańców. No właśnie z takiego względu, no, że jeden będzie cały czas stał przy tym. Że właśnie, że od dupy strony idą, że tak powiem. No nieładnie. No zamiast zacząć od razu od budowy tutaj tej barykady, no to wziął się od katapulty, później tutaj nie będę budować farmy, jeszcze nie mogę. Dopiero tutaj mogę cokol- będę mógł zbudować cokolwiek, żeby się bronić. No, no jak wiecie, w tej grze obrona jest bardzo ważna. Dziękuję za pieniążka. Kurczę, mam mało pieniążków. Niedobrze. Już w sumie, no, patrząc na taką rozbudowę zrobiłem teraz, no to nie, nie dziwota.
No już, już jest właśnie to sypanie kasą. Już się powoli kończą problemy typu zabrakło pieniędzy i tym podobne. No i za niedługo głównym problemem będzie, że nie, że mi obrona nie wyrabia, ale tego staram się uniknąć. Jak widzicie, jest katapulta. Wszystko sobie tutaj ładnie czuwa. To jest właśnie strasznie duży dystans do tego muru kolejnego. Okej. Okay. On coś nam tam da za cztery pieniążki. O, i teraz będzie chyba ten krwawy księżyc. Chociaż nie jest normalnie. O, i teraz będzie najlepiej. O. I całą hordę w kilka sekund. Znaczy jeden strzał i po całej hordzie. Więc yy, no. Katapulta to jest rzecz naprawdę przepotężna. Tylko no wiadomo, czasochłonna. I od razu się biorą za naprawę uszkodzonej barykady. I oni już są gotowi na kolejny atak. No i oni są teraz przydzieleni tylko do konkretnej części. Oni żadnych innych nie mogą korzystać. No i moi drodzy, dzień dziesiąty. dziesięć dni już tutaj to wszystko trwa. O, on chyba mi da albo kosy, albo łuki. Fajne byłyby łuki, ale chyba pójdzie na kosy, tak. Ym, ogólnie kosy. Będę miał teraz pełno kos. To jest naprawdę mega dobry biznes. Tak, cztery kosy będę miał. Oni sobie tutaj działają. O, dziękuję za dwa pieniążki. Jeden pieniążek. Dziękuję za pieniążka. Już nie mam tutaj e, obozu z tymi bezdomnymi. Tam dalej nie będę się zapuszczał. Ze względu, wiadomo, bezpieczeństwa.
Okej. Tutaj nie mogą wybudować, bo za daleko. Więc tutaj już będzie jakaś taka wieża strażnicza, żeby pilnowali. Znaczy, żeby mi łucznik jakiś pilnował tutaj. Będzie taka lepsza. No i on sobie zasiądzie. Wysoko ma, to wszystko będzie obserwować. Wczesny system ostrzegania. No i teraz widzicie już mnóstwo pieniędzy. O, tutaj nie ma sensu tego już w ogóle budować. No to jakbym mógł ulepszyć, to bym ulepszył. Tego ulepszę, żeby było tak, że mnie stać. Tego ulepszę, żeby było takie ładne. Przydałoby się już tutaj coś rozbudowywać w tym kierunku. Wiadomo, za dnia się wykarczuje drzewa, a później się ogarnie e, barykadę. Nie mogę tego samego dnia wybudować, bo mi to oczywiście zajmuje czas. O kurczę, jak sypnął. Dukatem. No jak widzicie, już teraz wszystko jest tak ładnie ulepszone. Obrona jest bardzo dobra. W przypadku, gdyby mnie coś zaatakowało, to jestem bardzo bezpieczny. No. Gdzie mój robotnik jest? Okej. Aha, i on automatycznie sobie buduje. Czy naprawia? Budować nie buduje, naprawia. I tak. Już mnie nic nie zaatakuje dzisiaj. Nie ma szans. Ehm. Więc tak, lecę w tym kierunku. Dzień jedenasty. Już od samego rana karczujcie mi tutaj te drzewa. I później się wybuduje tutaj tę palisadę. Ci jeden.
Słuchajcie, już jest full, full, full pieniędzy. Już mam tytuł odcinka. Trzy. Okay, teraz przydałoby się znaleźć jakiś obóz, gdzie są y, ci bezdomni, żeby móc ich zatrudnić do pracy u mnie. Nie, bo to jest ich por- ten portal tych, y, tych demonów, więc tam się dalej nie zapuszczamy. Koń już zmęczony. Niedobrze. A niech sobie coś podje. Zjadł. Lecimy. Biegnij, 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 biegnij. Okej. Są tutaj moi... Czyżby nie było w takiej najbliższej okolicy, okolicy żadnych bezdomnych? Dobra, są jacyś. Będzie więcej tych rolników. Więc... No. Dobra. Już, je, już się robi wieczór. Więc niedobrze. O, dziękuję za dwa pieniążki. Tutaj wiadomo, powstanie kolejna farma. Taka no całkiem duża. Tutaj katapulty są. Łuczników więcej nie potrzebuję. Przydałoby mi się... No, więcej tych będzie z kosami. Teraz będzie problem najgorszy, czyli ja już będę miał za dużo kasy. To co mówiłem. <laughs> Już jest pełno pieniądze. O pi- Okej, zobaczmy obronę.
Okej. No źle strzela. Za, za daleko. Okej, ale się ogarnęło. Już naprawia, już się kończy noc. Bardzo duża szansa, że tych, co zwerbowałem, tych bezdomnych, to oni mm, no niestety nie, nie przeżyli tej nocy. A nie, do, dobiegli. Dzień dwunasty. Okej. Okay. Ja sobie biegnę, lecę tam szybko do tego ich obozu, żeby zwerbować dodatkowych ludzi. I myślę, że po prostu w tym momencie, po prostu jak ich zwerbuję, to znaczy ten dzień będzie już dzisiejszym ostatnim na tym odcinku. Mm, no i tyle, no. Dobra, jeden jest. Może być. Dalej w las. Jakaś kapliczka jest. Okej. Coś, coś ulepszyłem, ale nie wiem, o co chodzi. Dobra, wychodzimy z tego lasu. Przydałoby mi się na pewno więcej e, budowlańców, bo no nie wyrabiają mi, no. Już sami widzicie, no. Nie jest genialnie, nie jest jakoś tak, jest tak sobie, że tak. Okej. Więc no, jakoś mi to wszystko tutaj idzie, ale no genialne to to nie jest, że tak powiem. No. O, już mogę to ulepszać, już jestem na takim poziomie rozwoju. To wszystko zostanie bardzo ładnie ulepszone. To też od razu ulepszam. Tutaj póki co wszystko zostaje takie, jakie jest. To ulepszę. Budynek główny. I już wszystko kamienne. Już taki kamienny mur. A i to się automatycznie też ulepsza. Dobra, do tych nawet nie idę, bo mi jak sypną hajsem, to, to nie wyzbieram.
O, taka muzyczka nie za ciekawa, tak powiem. Dziękuję za dwa pieniążki. Okej. Będzie tutaj taki ładny kamienny mur. Będzie się to wszystko bardzo ładnie prezentować. No jak widzicie, pieniędzy mnóstwo. Naprawdę. Za niedługo tych pieniędzy będę miał za dużo. O, dziękuję. Jeszcze za dwa pieniążki. Wiadomo, też będzie mi część, ten mój główny, ten mój król będzie część wyrzucał, ale... Jak to przeforsowało obronę? I ja cię kręcę. Ten odcineczek będzie trochę dłuższy. O kurde bele. Czyli więcej łuczników. No w tym przypadku no właśnie błąd był po mojej stronie. A nie, bo to już będę miał takich y, rycerzy. No dzięki, dzięki temu, że tutaj był kamienny mur, to mi to wszystko nie runęło w przeciągu kilku chwil. Ale błąd popełniłem, no, mas masakryczny. Tak jak mówiłem, w pewnym momencie nam siądzie obrona i tyle będzie. Dobra, ten niech sobie tutaj tworzy pole. Tak, kilku łuczników więcej, że mógł się bronić. Oni sobie tutaj już idą. Staną tutaj i zaczną budować. I automatycznie to będę musiał już ulepszyć. To będzie pierwsze, to trzeba ulepszyć. Żeby mi obrona w pewnym momencie po prostu nie siadła na amen. Znaczy już teraz raz siadła, no ale... Dlatego chcę uniknąć drugiego takiego błędu. Nie, wybudujcie to.
Idźcie i to wybudujcie. Dobra. Na szybkości to wybudują. Dziękuję za pieniążki. Okej. Jest. To jeszcze ulepszę, ale to potem. Tutaj w ogóle nie będzie żadnego miejsca. Dopiero tutaj będzie jakiekolwiek miejsce, żebym mógł sobie, żebym mógł wieżę postawić. Więc jest tak, no... Genialnie nie jest, ale też tak tragedii nie ma. O. Że wszystko jest w takich granicach normy, w granicach takich, że jeszcze... No. I tak jak mówiłem, teraz jest kasy mnóstwo. No i później to trzeba będzie ulepszyć. Popatrzę. Ja muszę tam patrzeć na tą obronę z tamtej strony, żeby mieć nadzór, żeby mieć pewność, że mi to wszystko nie runie w pewnym momencie. Znaczy no, powtarzam się, ale no. Czy tak czy tak, ja, ja tam nic nie zrobię, ale przynajmniej będę wiedział, co mi tam zawodzi. Okej, dziękuję za pieniążki. Jednego wyrzucę, wiadomo. Okej. Czy mam uczciwych poddanych? Okej. Czyli tej nocy nic nie zaatakowało z tej strony. Zobaczmy, co z drugiej strony. Jedna monetka. No już teraz dużo kasy nie będzie. Dzień czternasty. I z drugiej strony cisza, spokój. Okej, niech tutaj się to wszystko zacznie rozbudowywać. No i tyle. Też nie będę kończył w tym momencie, bo tak jeszcze nie jest tak... Taki moment, to jeszcze nie jest taki dobry moment, żeby kończyć. To będzie taki odcinek trochę dłuższy. Potrzebuję dwóch budowlańców, przynajmniej.
Wy sobie ulepszajcie tutaj. Ok, ja idę tam do tej wioski, co są ci goście. Znaczy, no, do tego ich obozu. I zobaczymy. Jest dwóch. Raz. Dwa. Zwerbowani, więc lecimy po to. Czy ja już lecę, wracam tam. Trzy monetki. Cztery monetki. Ten jeszcze jedną teraz rzuci. O, dziękuję. To już jest full ulepszone. Tutaj mi ładnie pracują. Monetkę rzuci. Tutaj nic nie trzeba ulepszać, bo to jest wewnętrzne, no to już może być. Tutaj łuczników mam wystarczającą ilość. Tutaj wszystko działa. Muszę przebiec, bo inaczej rzucą mi hajs, a tego, tego hajsu mam już wystarczająco. I kolejnego dnia będę to ulepszał. No i tutaj wszystko będzie fajnie, bo będzie w małych odstępach będzie tego dużo. I moi drodzy, ja myślę, że dwadzieścia cztery minuty to już wam wystarczy w zupełności. Ja się w tym momencie z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć, trzymajcie się.